Serwus, jestem Szerwek, witam was w następnym odcinku z paczki modów na moim serwerze. Jest to już chyba 8. odcinek z serii, jestem bardzo zadowolony, że dalej są nowe osoby, nowe osoby przybywają na tą serię, nowe osoby chcą grać na paczce, więc naprawdę super. W tym momencie wyświetla się nick osoby, która od tego odcinka jest na whiteliście, więc witamy na serwerze, zapraszamy do wspólnej gry i mam nadzieję, że się tu zobaczymy, kiedy już wrócę na ziemię, a nie nastąpi to zbyt prędko, ponieważ w dzisiejszym odcinku będziemy poszukiwać nie wiem, czy nie no, bardziej dungeona niż świątyni. W świątyni dungeona, <laughs> cały czas mi się myli, w którym znajdziemy plan, jak zbudować drugą rakietę, drugi poziom rakiety, dzięki której będziemy mogli wyruszyć na Marsa, albo coś w tym stylu, już nie pamiętam, chyba Mars. I coś jeszcze, może tylko Mars, nie wiem, zobaczymy. Więc dzisiaj właśnie tym się zajmiemy. Przygotowałem sobie trochę jedzenia, jak widzicie. Ale również dokończyłem resztę bazy, ponieważ Co tu się stało? Uszczelniony. Nie wiem? Nieważne, dobra. W ostatnim odcinku to budowaliśmy, dziś już tu jest wszystko wykończone, jak widzicie, śluzy są porobione. Tu mamy jedną śluzę i tu mamy drugą, ale tam już nie chcę iść, bo tam nie ma tlenu w ogóle. A tu to jest jakiś błąd generalnie chyba modyfikacji tych śluz całych, że to raz musi zatrybić, że tu się to połączyło, zmiana klocków, nie wiem, Minecraft. Te pomieszczenia natomiast jeszcze tutaj puste. I na razie nic tu nie zrobiłem, chociaż tu po prostu będą wszystkie maszynki, ale to jeszcze nie. A natomiast w tym pomieszczeniu powstało jedno wielkie pole ziemniaków, ponieważ z jedzeniem jest naprawdę ciężko, ale jakoś sobie radzimy. Miałem ziemniaki do posadzenia, więc właśnie posadziłem. Dobra, właśnie mi się przypomniało jeszcze. Co jest z tym? No uszczelniony przecież. Dobra, właśnie mi się przypomniało, że przecież Patkę... No przecież miała jedzonko, więc ja sobie tu trochę pożyczę. Od Patka, tu w zamian jej oddam ten trochę kotletów. I słuchajcie, więc ja biorę już. Mam nadzieję, że się naładowało. Tak, naładowało się do pełna. Ubieramy wszystko i wyruszamy w poszukiwanie dungeona. Nie mam pojęcia, w którą stronę on będzie. Ale mogę wam jeszcze pokazać w międzyczasie wioskę, jaka jest właśnie na Księżycu, ponieważ tutaj również mamy villagerów. Ale w sumie to nie mam pojęcia, czy możemy coś od nich kupić. Z ciekawości w sumie zobaczmy to. O, tu mają pszenicę. To proszę. Okej. Można u nich kupić takie rzeczy. Mały zbiornik tlenowy, przewody tlenowe. To jest fajne. Ciekawe skąd to.
Okej. Ciekawe skąd to wziąć, może to się da wykopać albo coś w tym stylu. Fajnie, patrzcie, jeżeli ktoś zapomniał jakiejś rzeczy tutaj przywieźć ze sobą, to może to tutaj sobie zrobić. Co jest? Schematy stołu Co? A dobra. Schematy stołu warsztatowego? I księżycowe bugi. No dobra. Co to jest? No dobra, w ten sposób działa. Już myślałem, że możemy sobie kupić tak po prostu plany. I to się naprawdę trochę zdziwiłem. Ale już wszystko jest jasne. Dobra, więc no możemy tu już trochę potradować. Ale nie o to dzisiaj chodzi w tym odcinku. Więc idziemy szukać. To generalnie powinno być taki po prostu taka dziura w ziemi, do której powinniśmy zejść i tam będzie do pokonania boss, więc myślę, że nie będzie z nim problemu ze względu na nasz set, który jest naprawdę OP. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że nie będzie on zbyt mocny. Dawno już naprawdę nie grałem na tej paczce, przy okazji tak wam powiem, bo nie miałem za bardzo czasu w weekend, w poniedziałek, jest dzisiaj wtorek, nagrywam to już na środę, więc dostajecie również dodatkowy odcinek. Stwierdziłem, że teraz chciałbym, żeby te odcinki pojawiały się 2 razy w tygodniu. Na tyle, ile będę mógł to robić, to będę to robił. Zobaczymy, jak długo mi się to uda. Dobra, tu mam drugą wioskę, słuchajcie. Te wioski są naprawdę częste. Myślałem, że to będzie jedna na jakiś większy obszar. A tu się okazuje, że naprawdę mamy jedną za drugą. Tak, mamy dungeon, dobra. Jesteśmy w środku. Odpalam nasz miecz. W sensie, wy myślicie, że mi coś zrobicie? Ja jestem przygotowany tutaj na tą wyprawę. Aczkolwiek naprawdę mocne są nawet te potwory. Nie mam pojęcia w sumie, co będzie najlepszy. Nie, ten mój elektryczny miecz jest chyba o wiele lepszy. Ten Enderman też chciałbym pozabijać, bo jednak perełki są bardzo potrzebne. Dobra, czy ja mam jakieś pochodnie? No nie wziąłem sobie nic, więc mam nadzieję, że nie jest za ciemno. Jak coś, to postaram wam się to w montażu trochę rozjaśnić. Dobra, co my tu mamy? Szpajdy sera, nie wiem w ogóle co to jest. W sumie wezmę sobie skrzynkę, przyda się. A czekajcie, jakbym tak... To będzie trochę szczytowanie. Dobra, mamy światło, chociaż tyle. Do odcinka musi być jaśniej, bo potem ja wiem jak to jest niekiedy, że kompletnie byście nic nie widzieli.
Dobra. No widzicie, to z takim setem jak ja mam, to naprawdę to nie jest żaden problem przejście tego dungeona. Bardziej po prostu to jest czas, który musimy na niego poświęcić, niż cokolwiek innego. Te endermany też padają od razu. Co my tu mamy? Stalowa łopata, to jest koksa znaleźliśmy! Dobra, super. W sensie to jest kompletnie bezużyteczne. Raczej. Ale sam fakt, że to jest bardzo rzadka rzecz, no bo tego się nie da skraftować. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra. Puszka z jedzeniem, to też w sumie jest ciekawe. Bo nie mam pojęcia, czy to jest tak, że to daje jakoś więcej jedzenia, czy coś. Czy to jest tak po prostu, bo jest. Halo, nie niszcz. Coś mi przyszło na telefon, ale to nie jest w tym momencie istotne. I tu już mamy pomieszczenie główne, gdzie będzie już docelowy boss. Idź sobie. No nie więźcie mnie w tych pajęczynach. Dobra, wszystko rozwalone. I idziemy już bić się z bossem. To naprawdę nie będzie trudne. To jest jakiś tam szkielet, ale jak widzicie, no... W ogóle beka. Beka Stefa. No nie rzucaj mnie, no. Ty, ale to nie było śmieszne. Że mnie tak do lawy No patrzcie chłopa. No co za chłopem jest w ogóle? Ja nie wiem w ogóle jak... Co jest? A, że ja go już zabiłem chyba. Tak. Wow. Uuu, dużo expa. Naprawdę dużo expa. Przygarnę wszystko, naprawdę. I dostaliśmy klucz do lochów, poziom pierwszy. Więc możemy chyba teraz otworzyć tą skrzyneczkę. Uwaga. Dobra. <laughs> Księżycowe wagi. Więc wychodzi na to, że jednak to jeszcze nie jest koniec. Ja sobie pozbieram trochę nie kwarcu, tylko tego glowstone'u, bo to mi się przyda. I widzimy się już za chwilę, jak znajdę następną świątynię. Następny dungeon, no bo potrzebujemy rakiety, a nie tego, więc widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, jestem. Teraz na mapce się wyświetliło już poprawna świątynia, mam nadzieję. Przed nami jest idealnie. I nieważne, że po drodze chyba z 10 razy rozpoczynałem nagrywanie i mówiłem, dobra, znalazłem. <laughs> Naprawdę niektóre dziury są tak mylące. Ale dobra. Biorę wszystko, co tu jest. Wziąłem specjalnie taki duży plecak. Nie wiem, czy nawet nie ma sensu. Po prostu to wszystko przebiegnę. Wezmę tylko te skrzynki. I lecę dalej. Nie ma sensu. Dobra, może jednak. Bo wychodzenie stąd też będzie ciekawe.
Więc lecimy szybko tymi korytarzami. Szybko, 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 szybko. Dzień dobry. Znowu z tobą walka na szybkości. To jesteś tak samo wkurzający jak... Ej, ale weź mnie tak niekiedy chociaż postaw na ziemię, dobra? Bo jeszcze tylko raz go walnąłem. Teraz chyba dostał. Aha, czyli tak jakby jak ja spadam mu na ręce, to wtedy chyba on od razu mnie może złapać. A jak jestem od dołu, to zdążę go walnąć. Dobra, chyba myślę, że raz ostatni hit. Aj, nie z całego naładowania dostał. Dobra, mamy to. Łatwiutko. No jest naprawdę <laughs> bardzo łatwe, jak widzicie. Z tą zbroją już co ja mam. Dobra, znowu trochę levela. Kluczyk podniosłem. Który będzie 30. No spoko, spoko. Dobra, tył, tylko teraz uwaga. Czy uda się znaleźć schemat rakiety, czy będę musiał jeszcze szukać następnej twierdzy? Uwaga. Czekajcie. Tak, dobra, mamy drugi poziom rakiety, więc teraz w sumie wystarczy nam tylko jeszcze trochę poszukać tych meteorytowych żelaza i będziemy mogli skraftować następną rakietę. I teraz tak, pytanie dla was. Czy mamy wrócić na Ziemię na czas kraftowania tej rakiety? Czy chcecie, żebyśmy cały czas byli w kosmosie podczas kraftowania jej? Dajcie znać w komentarzu. A w następnym odcinku myślę, że właśnie tym się zajmiemy. Będziemy kraftować rakietę, żeby na jeszcze następny odcinek, czyli za tydzień środę, móc polecieć na dalsze zakątki kosmosu i zwiedzać dalej ten piękny świat kosmiczny. Stoi teraz tylko 3100 kratek do domu, więc dojdę tam i zobaczymy się znowu. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już prawie na miejscu, to już jest ta wioska obok nas, tam już widać naszą bazę w oddali. I myślę, że to będzie na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że taki krótszy odcinek wam się spodobał. Zachęcam was do wejścia na Discorda serwerowego, na którym możecie pobrać paczkę, na której działa cały serwer. Zapraszam również do pisania komentarzy pod tym odcinkiem, ponieważ jeżeli napiszecie nick komentarz wraz ze swoim nickiem, możecie dostać na serwer. Ja wybieram co odcinek jedną osobę. Jeszcze raz macie teraz na ekranie osobę, która dzisiaj w tym odcinku dostała się na serwer. I mam nadzieję, że będzie na nim grała, że nasze grono tutaj grających się będzie stale powiększać.
I to w sumie chyba tyle. Ja sobie tu odłożę jakieś tam itemy. Ściągnę sobie hełm, jak już to było tak, żeby było tak standardowo. I słuchajcie, no widzimy się już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że zagłosujecie w ankiecie, bo o tym jeszcze nie powiedziałem. Ankieta jest w prawym górnym rogu. Możecie zagłosować, czy mamy wracać na Ziemię na czas, tak jakby budowy, czy trochę ogólnie mamy wrócić na Ziemię. Czy prosto z Księżyca lecimy na Marsa lub następną planetę. W sumie nie mam pojęcia. Czekajcie, zobaczmy w sumie, co możemy... Na co możemy lecieć? To jest poziom trzeci. Więc to nie. Mars jest poziom drugi. Jowisz nie wiadomo. Uran nie wiadomo. Neptun nie wiadomo, czyli że tak naprawdę mamy do dyspozycji tylko i wyłącznie Marsa, tak? Tak. No dobra, więc polecimy już w następnym odcinku na Marsa. Zobaczymy, co tam znajdziemy. Mam nadzieję, że to będzie również fajna bardzo przygoda. I tyle. Więc was żegnam. Widzimy się już w następnym odcinku w sobotę. Siema!